Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale sponsorowanym na tym kanale, w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Na samym wstępie z góry dziękuję za każdą łapę w górę pod tym materiałem, aktywność pod materiałami sponsorowanymi jest niezwykle ważna, także po prostu bardzo wam za nią dziękuję. Jeżeli wy macie ochotę spróbować swoich sił z grą Shakes and Fidget, linki wszystkie macie w opisie, zachęcam, gierka jest darmowa, myślę, że tak jak mówię, nic to nie kosztuje, żeby spróbować. Jeżeli się nudzicie, myślę, że warte przetestowania. Ja dzisiaj pokażę wam postać na serwerze testowym, bo mam dostęp do serwera beta. Tamta postać ma 600 poziom, więc to jest olbrzymi poziom, 40 tysięcy grzybów i tak dalej, i tak dalej. No to jest serwer testowy, do którego otrzymałem tymczasowo dostęp, tak jak wspomniałem, ponieważ głównie, żeby przetestować jedną z najnowszych funkcji, jaka się w grze ma pojawić, a jest to rework toalety. O tym sobie dzisiaj odrobinę porozmawiamy, ale również popatrzymy, jak taka postać na 600 poziomie wygląda. Nie zamierzam przedłużać, przejdźmy sobie do gry. I teraz tak, drobna uwaga z mojej strony, mogą być leciutkie lagi, dlatego że ja gram na przeglądarce. Zazwyczaj ja nie gram na przeglądarce, gram na Steamie, więc możecie jakby odczuć różnicę, że jest trochę wolniej niż na tych odcinkach, które ja zazwyczaj publikuję, dlatego że no po prostu no tak jak mówię, gram na przeglądarce. Gram sobie paladynem, tak jak widzicie, 600 poziom, mnóstwo niesamowitych przedmiotów, tak jak sobie możecie zobaczyć, jakieś <laughs> armor 15 tysięcy, gem, który dodaje 1720 w ogóle statystyk, to jest swoją drogą ciekawe, czy to jest maksimum, nie? Czy to jest maksimum, jaki może dodawać gem? Pewnie nie, pewnie sky is the limit, jak to się mówi. No ale taką postać na 600 poziomie sobie mamy, wszyscy tutaj również mają 600 poziom, bardzo fajne przedmioty, 1843. Ty, to lepsze niż moje. <laughs> Powinienem wyciągać mu gemy <laughs> z tego, nie? Poprzekładać gemy z tego, z mojego pomocnika na mnie. No generalnie, moi drodzy, jeżeli chodzi o to, tak jak widzicie, tak jak mówię, to jest postać na serwerze testowym. Nie wiem, jak można dostać do niego dostęp. Ja otrzymałem do niego dostęp, ponieważ jestem content creatorem z Shakesa, dlatego ja nie wiem, jeżeli nie jesteście content creatorami, to jak możecie otrzymać do takiego serwera dostęp? Ten dostęp jest tymczasowy. No i tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o to, co my tutaj generalnie mamy, lochy są tak fajnie zrobione, że większość jest niezrobiona, innymi słowy. Tutaj porobiłem, ale wszędzie mamy na przykład bossów, że możemy sobie potestować, nie? Możemy sobie popokonywać jakichś bossów, więc tak to na przykład wygląda. O, tu mamy 1 na 10, więc to mamy nieporobione w ogóle. Tu mamy 1 na 10, tu mamy 1 na 10. Ciekawe, oj, to jakiś jest przepotężny przeciwnik, co? Przepotężny, ale... A, ja blokuję, paladynem gramy. Ile on obrażeń mi zada? Swoją drogą. Paladyn jest najnowszą klasą w grze.
Jakiś atak zbafowany. Ja bardzo krótko grałem paladynem, więc dla mnie to jest bardzo ciekawe. Nigdy tego przeciwnika w ogóle nie widziałem. To jest taki delfin, co wygląda jak ośmiornica. No tak mówię, no sorry, ja nie mam tego odblokowanego u mnie, więc nigdy tego nie widziałem. Fajowo, no jest jego 300 milionów expa, okej. Fajnie to wygląda, continue, mamy dalej jakiegoś przeciwnika. Ciekawe, czy byłbym w stanie przejść całe te lochy? Pewnie tak. Pewnie byłbym w stanie przejść całe te lochy. Czy ja zdobyłem jakiś item? Nie jestem pewien, ale mamy olbrzymi ekwipunek tutaj, nie? Możemy zobaczyć, jak wygląda nasza twierdza. Building management, okej. A to jest chyba też trochę inna ikonka niż ja mam na tym. Mamy 20 poziom, kopalnia klejnotów poziom setny. <laughs> Search for gems, ok, nie mam wystarczająco drewna i tak dalej, i tak dalej. No to ciężko będzie szybko uzyskać w takiej ilości, jaka by mnie satysfakcjonowała, jak wygląda tutaj podziemie. O, to nie jest na maksa rozwinięte. No to jest całkiem ciekawe, widzicie, są takie rzeczy. Trochę jest porozwijane, trochę jest nieporozwijane, tak czy owak na pewno zabawnie jest na takiej postaci sobie pograć. Moi drodzy, najważniejsza rzecz, która tak naprawdę będzie czekała wszystkich graczy Shakes and Fidget, prędzej czy później, znaczy na razie, która pojawiła się na beta serwerach, to jest rework toalety. Toaleta i dodatkowo też jeszcze jedna rzecz, tak możecie sobie zobaczyć, obok przedmiotów jest taki śmieszny symbol obok nazwy. I to jest moc przedmiotu, myślę, że tak można by to było przetłumaczyć na język polski. To jest też również coś, co zostanie dodane, coś, co będzie wam w pewnym sensie pomaga określać, jaką moc będzie miał przedmiot. Tak mi się wydaje, że to ma służyć jako taki indykator, jak mocny jest przedmiot. To jest taki trochę, nie wiem, gear score, <laughs> coś w tym stylu, nie? I to między innymi również będzie wykorzystywane w toalecie. Toaleta będzie działała trochę inaczej. Przede wszystkim będzie podzielona na zwykłą toaletę i na wash cycle. I teraz tak, zwykła toaleta będzie działała w taki sposób, że... Czekajcie, zajrzyjmy sobie, tutaj mam trochę przedmiotów. Zwykła toaleta działa w taki sposób, że macie coś takiego jak dzienne efficiency tej toalety. I teraz tak, efficiency działa w taki sposób, że jeżeli teraz spłuczę legendarny przedmiot, to dostanę plus 50 do aury. Tak jak widzicie. Weźmy sobie jakiś legendarny przedmiot, on ma 1060 tego gear score'a, spłuczmy go i dostajemy 50 do aury. Teraz weźmy inny legendarny przedmiot. Jeżeli teraz spłuczę ten legendarny przedmiot, zobaczcie, efficiency spadło mi do 90% przez to, że spłukałem jeden item. Czyli różnica jest taka, że aktualnie w grze w toalecie możecie spłukać jeden przedmiot i on wam dodaje aurę, jeden dziennie, który wam dodaje aury. Teraz jest tak, że można spłukiwać tych przedmiotów więcej, ale każdy spłukany przedmiot obniża wam efficiency i przez to, wiecie, każdy kolejny, kolejny spłukany przedmiot coraz mniej dodaje. Zobaczcie teraz, za wrzucenie legendarnego przedmiotu dostałbym tylko 15. To jest bardzo, bardzo mało, tylko 15. Ale, no wiecie, to z jednej strony możecie wrzucić więcej przedmiotów, ale jednak no każdy kolejny de facto dodaje wam odrobinę mniej niż ten poprzedni, który wrzuciliście.
Tak to mniej więcej działa i to efficiency, z tego co ja rozumiem, się resetuje. Można sobie o tym tutaj nawet poczytać. Generalnie dlaczego wrzucamy itemy do toalety? Po to, żeby mieć jak najwyższą aurę. Im wyższa aura, aura wpływa na improves the quality of items, tak jak widzicie, a to quality of item jest określane przy użyciu tego symbolu, tego score'a, tego symbolu, który nam się tutaj pojawi. Czyli innymi słowy, idea toalety jest taka, żeby jak najbardziej nam ulepszyć ten gear score, to quality of item, tak? Po to wrzucałem przedmioty do toalety, żeby mieć coraz lepsze to quality of item. Jest jeszcze coś takiego jak wash cycle. I wash cycle działa w taki sposób, że raz na dzień, działa w sumie jak toaleta aktualnie, raz na dzień można wrzucić jakiś item i on dodaje 100% swojej aury, czyli tu mamy 138, jak wrzucimy ten item, ile on powinien dodawać? On chyba powinien dodawać, nie pamiętam, o, ale chodzi o to, że on dodaje normalną wartość, czyli legendarny, jakbym item tutaj wrzucił, to dostałbym 50 aury niezależnie od mojego efficiency. To nie, wiecie, to efficiency w tym momencie, jeżeli używamy wash cycle, nie ma znaczenia. I wash cycle działa bardzo podobnie jak aktualna toaleta, ponieważ zobaczcie, że wyrzuciło mi też przerolowany item. Wrzucanie itemów tutaj do toalety niestety mi ich w ogóle nie roluje. Czyli nie działa to tak jak aktualnie w Bloons, nie w Bloons, tylko w Shakes and Fidget, że wrzucanie przedmiotów do toalety roluje wam te itemy. Teraz to już tak nie działa, tracicie te itemy i tyle. Co więcej, minusem jest też to, że do tej pory epicki przedmiot liczył się chyba za 50 aury, jeżeli się nie mylę. Teraz te wartości są trochę obniżone. Pewnie obniżone dlatego, że można wrzucić kilka przedmiotów, które, wiecie, zwiększają wam aurę, więc pewnie te wartości są obniżone, żeby to zrównoważyć, ale z drugiej strony to robi takie wrażenie, że to jest zrobione po to, żebyście byli zmuszeni wrzucić kilka przedmiotów, żeby uzyskać podobny efekt do tego, jak poprzednio wrzucaliście tylko jeden. Więc co za tym idzie, może się okazać, że będziecie potrzebowali generalnie więcej itemów, żeby wbić wyższy poziom aury i to niekoniecznie jest dobre. Zobaczmy sobie na merchantów. Tutaj mamy jakieś podstawowe rzeczy, które mają 4, o, akurat wam zasłaniam moją głową, które mają 4, 1 gear score'a i tak dalej, i tak dalej. Właściwie quality of item to się nazywa, czyli to jest jakość przedmiotu tak naprawdę. Klikniemy sobie nowe rzeczy, powinniśmy mieć oczywiście dużo lepsze przedmioty, tak też się stało, ponieważ no tutaj nasza toaleta wpływa na to, jaki poziom tego gear score'a, znaczy nie gear, sorry, gear score, kiedyś w Lost Arka dużo grałem i mi się bardzo z Lost Arkiem ten gear score kojarzy. Także to jest główna zmiana w sumie. Z tego co się orientuję, to jest taka jedyna istotna zmiana, która jest w tym momencie testowana. To jest właśnie ten rework toalety. Czy to jest... Nie wiem sam, co o tym sądzę tak szczerze, Monster Truck. Czekajcie, ja sobie w ogóle spróbuję sklirować te lochy.
Ojejku, to wygląda bardzo jak z Ataku Tytanów. Marshmallow Man. To wygląda bardzo niepokojąco. 601 poziom, słuchajcie, no nie ma to tamto. Grindujemy, grindujemy. Optimistic Supreme. Okej, nie mam pojęcia, jak to interpretować, co to jest za ten, ale śmiesznie wygląda. No więc, moi drodzy, cały ten beta test, który tutaj ma teraz miejsce, jest między innymi właśnie w dużej mierze poświęcony temu testowaniu, jeśli chodzi o tą nową toaletę. I teraz tak, czy ja uważam, że... Co ja uważam o tej nowej toalecie? Szczerze, ciężko mi powiedzieć, bo mówiąc wprost, nie jestem aż tak doświadczonym graczem, żeby móc się wypowiedzieć. Dla mnie aktualna toaleta była ok, więc też nie wiem, dlaczego w sumie jest zmieniana jakoś bardziej. Nie uważam, żeby to też było jakoś bardzo potrzebne. I inaczej, nawet jeżeli, to została zmieniona w taki sposób, który w sumie niewiele zmienia. No może poza tym, że faktycznie można wrzucić kilka tych przedmiotów teoretycznie, więc jeżeli macie na przykład jakiś epicki, nie wiem, jeżeli na przykład <clears throat> macie taki dzień, że zrobicie dużo lochów, macie mnóstwo epickich przedmiotów, no to nie musicie czekać z każdym epickim przedmiotem na każdy kolejny dzień, żeby sobie podbić tę aurę, tylko możecie podbić X tej aury, nie? Danego dnia. Tylko że z drugiej strony dużo osób też wydaje mi się, że używa toalety, wiecie, do rolowania przedmiotów w aktualnej wersji gry, no a teraz ta toaleta tych przedmiotów nie zwraca. Żeby zrolowanych, żeby zwrócić zrolowany item, trzeba użyć tego wash machine, czyli w sumie jakby ostatecznie to się wszystko sprowadza, w moim odczuciu ostatecznie to się wszystko sprowadza do tego samego tak naprawdę. Nie wiem, czy też tak sądzicie. Natomiast ostatecznie moim zdaniem nie jest to jakaś bardzo duża zmiana, ale może mi się tylko wydaje. To jest tak jak mówię, zachęcam tutaj do dyskusji w komentarzach, bo absolutnie nie wiem, mówiąc wprost. Chciałbym coś najtrudniejszego dla mnie, 600 poziom. Ojejku, aha, to jest ten sam gościu. Ojejku, ile on ma HP? Skip. O, no to ciężko, 600 poziom, masakra. Bo to jest ten grzybek. Go akurat mam na tym. Go akurat mam na moim koncie do pokonania, ale to bardzo ciężko, żebym go pokonał. A to na moim koncie pokonałem, to pamiętam. Na swoim normalnym koncie z tym 400, 400 którymś poziomem to pokonałem. Jejku, w ogóle bardzo fajne są tutaj grafiki, jak się przyjrzycie tym lochom, nie? Jejku, to jest w ogóle <laughs> piraci, nie wiem, od razu mi się z One Piece'em skojarzyło. Pozdrawiam, jeżeli oglądaliście One Piece'a. Ja akurat nie oglądałem. Oglądałem tylko Netflixową wersję One Piece'a. Także tak, moi drodzy, spróbujmy może tymi itemami, jakie mam, wypełnić toaletę. Wydaje mi się, że się nie uda. Może bardziej na następny dzień powinienem spróbować, bo teraz tak mówię, w tym momencie już mam taki poziom, takie niskie efficiency, że wrzucenie tego epickiego przedmiotu dodaje mi 5. Więc i zobaczcie, wrzucę teraz epicki przedmiot 0, ok. Aha, czyli to może zjechać do zera.
Okej, w tym momencie efficiency zjechało do zera. Tutaj też już wrzuciłem item, nic już więcej z tą toaletą nie mogę zrobić. No i tak, moi drodzy, tak to mniej więcej sobie tutaj wygląda. Jestem bardzo ciekaw, jak na przykład zarządca areny wygląda na tym koncie. Aha, w ogóle jest nierozwinięty, co jest całkiem ciekawe, biorąc pod uwagę, że te itemy tutaj, nie? Mają runy, cold damage 52%, to są jakieś bardzo, bardzo chore wartości, nie? Hit point bonus i tak dalej, i tak dalej. No sporo, sporo chorych wartości. No więc, moi drodzy, to wam między innymi chciałem pokazać. Trochę też takich lochów na wyższy poziom sobie poklikaliśmy. Także też wydaje mi się, że to jest całkiem, całkiem ciekawe. To może bym sobie chciał odblokować. To jest w ogóle zabawne, bo to jest Playa Headquarters, tak mi się wydaje, a Playa no to są twórcy Shakesa, więc to jest całkiem ciekawe, jak loch tutaj wygląda. Czy sobie zrobili swoich pracowników w formie, wiecie, w formie przeciwników na lochach? <laughs> Ciekawe, ciekawe to by było. A właśnie, czy wszystkich youtuberów jestem w stanie pokonać? <laughs> Też jest ciekawe. To są tutaj content creatorzy, nie? No to też mnie ciekawi, czy jestem w stanie pokonać wszystkich content creatorów. Zobaczymy. Tak mówię, no troszeczkę tutaj laguje. Ja wiem o tym, że to trochę laguje. I nie wiem dlaczego, bo na przeglądarce na przykład mój kumpel gra na przeglądarce w Shakesa i mu w ogóle nie laguje, więc wydaje mi się, że ja może mam, nie wiem, jakąś dziwną przeglądarkę. Bo mi to idzie właśnie tak ciężko. O proszę, Gimper. <laughs> Jest i Gimper tutaj. Ale dużo jest tych. To już na pewno niedługo sobie nie poradzę. Już nie, bo teraz widzę, że ich poziomy już nie wlatują tak bardzo do góry. No. Te ich poziomy już nie lecą aż tak do góry. O, ale z tym już jest ciężko. No. Jeszcze dwóch albo trzech by mi zostało po nim. Okej, moi drodzy, ale tak czy owak, na ten moment jejku pełno itemów uzbierałem. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie łapę w górę. Jeżeli macie ochotę spróbować swojej przygody z Shakesem, 604 poziom w ogóle wbiłem. <laughs> To linki wszystkie macie w opisie. Wam życzę miłego dnia, widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie ciepło. Cześć, do następnego.